Internetowa Telewizja Regionalna H B, Gracjan Broda, witam Państwa bardzo serdecznie w programie Kontra GOŚĆ. Moim dzisiejszym gościem Norbert Obrycki, poseł na Sejm Rzeczypospolitej i kandydat Koalicji Obywatelskiej do Sejmu. Witam Pana bardzo serdecznie.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Panie pośle, decyzją Zarządu Krajowego Platformy Obywatelskiej jedynką na liście na Pomorzu Zachodnim został Sławomir Nitras, a tym samym spadł Pan na pozycję numer cztery. Miało to dla Pana większe znaczenie?
Na pozycji numer trzy, jestem na, na trzeciej.
Trzy.
Ja i tak nie, nie byłem na pozycji pierwszej, więc czy to jest trzecia, czy czwarta, to później już się liczy tylko praca zespołowa od początku. Więc powiem tak, nie ma to z mojego punktu widzenia większego znaczenia, ponieważ my od początku nastawiliśmy się na takiego team spirit, ducha zespołowego, że wszyscy chcemy walczyć o, o jak najlepszy wynik Koalicji Obywatelskiej. Więc ja byłem nastawiony na kandydowanie i robienie dobrej kampanii, spotykanie się z jak największą ilością osób.
Czyli czy byłaby to trójka, czwórka, piątka, szóstka, nie miałoby to większego znaczenia, pod warunkiem, że jest to pozycja numer jeden.
To, to już wtedy nie ma takiego znaczenia. Lider jest ważny. W naszym przypadku jest to rozpoznawalny poseł. Rozpoznawalność ma ogólnokrajową. Jest bardzo aktywnym parlamentarzystą i myślę, że to jest dobry lider, który będzie dobrą lokomotywą ciągnącą tę listę.
To kto byłby lepszym liderem, Sławomir Nitras czy Arek Marchewka?
To już mamy za sobą, panie redaktorze. To już jest u, ponad miesiąc temu, kiedy dokonaliśmy tej zmiany. Teraz już jesteśmy w końcówce kampanii, więc wolałbym mówić o tym, co zrobiliśmy, co jeszcze możemy zrobić na tej ostatniej prostej.
Dobrze, Sławomir Nitras, czyli ta jedynka na waszej liście, powiedział, że wysłał program wasz e, dla Pomorza Zachodniego do Joachima Brudzińskiego. Co znajduje się w tym programie i czym on różni się od zachodniopomorskiej szóstki e, Piotra Misiły, który również startuje z waszej listy?
Mam ze sobą ten program. Twoje Pomorze Zachodnie. Spinającym takim hasłem jest Dostatnie Pomorze, bo o to, o to nam powinno wszystkim chodzić, niezależnie od partii, wszystkim mieszkańcom.
A dostatnie Pomorze Zachodnie to jakie to?
Dostatnie Pomorze Zachodnie to Pomorze, w którym ludziom żyje się dobrze, gdzie godnie zarabiają, gdzie mają czyste powietrze, gdzie również ci, którzy potrzebują pomocy, otrzymują tą pomoc, gdzie jest wysokiej jakości służba zdrowotna, gdzie dba się również o małe ojczyzny, czyli o, o wsie i małe miasteczka. Jest tego dużo, tych komponentów mamy sześć i one uzupełniają właśnie tym komponentem regionalnym nasz program ogólnokrajowy, który również duży nacisk stawia na, na te pozycje. Kandydaci mają oczywiście indywidualne swoje programy, szóstki, siódemki, dziesiątki. Ja promuję ten nasz program. Dzisiaj nawet jeden z komponentów dotyczący środowiska i smogu, bo jesteśmy przed sezonem grzewczym i niestety kopciuchy dadzą nam się we znaki, nie tylko w Policach, ale w Szczecinie również i chcemy to wyeliminować. I Naszym bardzo odważną deklaracją, bardzo odważną deklaracją, z otwartą przyłbicą mówimy: stop, koniec, węgiel jest już nieopłacalny, do dwa tysiące czterdziestego powinien być w ogóle wyeliminowany z naszej energetyki, wcześniej z energetyki systemowej, no a piece kopciuchy były stopniowo wycofywane, mieliśmy programy unijne, ale PiS to niestety wszystko zastopował.
W jaki sposób?
Miliard złotych przeznacza tylko, tylko ponieważ z Unii Europejskiej dziesięć miliardów dostajemy rocznie. Więc gdyby skumulować te dziesięć miliardów przez kolejne dziesięć lat, sto miliardów na wyeliminowanie wszystkich piecy kopcących, zastąpienie ich czystymi, czy gazowymi, czy jakąś inną formą. Teraz już jesteśmy tak daleko i tak skokowo idą technologie odnawialnych źródeł, że nawet Tesla i Musk robi dachówki fotowoltaiczne, które mają bardzo dużą wydajność, więc to idzie do przodu.
A co z polskimi kopalniami w takim bądź razie, jeżeli do roku dwa tysiące czterdziestego ma być całkowicie wyeliminowany węgiel z energetyki?
Trzeba spojrzeć prawdzie w oczy, te kopalnie się kończą. Coraz głębiej się schodzi, to jest coraz bardziej niebezpieczne dla tych ludzi, którzy schodzą. Opłaca się bardziej, co jest, co jesteśmy tego świadkiem i rząd się tego nie wypiera, sprowadzać węgiel z Rosji, z Ukrainy, z Mozambiku na, nawet, niż wydobywać nasz węgiel ze Śląska. To są kopaliny, czyli wyczerpywalne. My musimy patrzeć na megatrendy światowe, na odnawialne, na gaz, na wodór. Więc ci ludzie, którzy tam mieszkają, muszą dostać uczciwą, nową ofertę. Specjalne parki przemysłowe, zakłady produkcyjne to są bardzo pracowici ludzie, bardzo dobrze i ciężko pracujący, natomiast nie można ich oszukiwać, że będą mogli pracować w górnictwie, ponieważ to się kończy w Europie i na świecie. Więc nowe technologie, nowe źródła energii i nowy przemysł w specjalnych strefach tam na Śląsku.
Tylko z jednej strony właśnie bardzo dobrze się mówi o zakończeniu wydobycia węgla jakby z poziomu Pomorza Zachodniego. Myślę, że zdecydowanie gorzej byłoby to powiedzieć, kiedy trzeba byłoby pojechać na Śląsk i powiedzieć tam górnikom, słuchajcie, my mamy taki pomysł, wygaszamy kopalnię, nie będzie węgla, e, nie będziemy go już w żaden sposób wydobywać.
Oczywiście. Najbardziej zielonego Pomorza. Ale panie redaktorze, oni to wiedzą, oni to wiedzą, tylko chcą usłyszeć, a co w zamian, jaką macie ofertę. Jeżeli ktoś ich mami, że będą nowe otwierane albo że będą utrzymywane, to jest to nieuczciwe, ponieważ ludzie dokładnie wiedzą, na czym stoją i oczekują od rządzących odpowiedzialności i szczerej, dobrej oferty. Tą ofertą dostatnie Śląsk może być nowymi technologiami i nowymi parkami przemysłowymi, które niestety nie będą górnictwem węglowym.
Ja nie słyszałem na przykład w Niemczech, żeby tam mówiono jasno i klarownie, będziemy rezygnować z wydobycia węgla.
No to
To dlatego, że tam kopalnie się nie kończą, czy dlatego, że jest to dalej opłacalne?
nie, panie redaktorze, to nie zgodzę się z panem. Niemcy wprowadziły długo przed Polską jeszcze, to było nawet dziesięć czy nawet więcej lat, tak zwane Energiewende. Odwrót od źródeł nie tylko kopalnych stopniowy, ale również od atomu. No my zastanawiamy się, czy jedna by nam się nie przydała elektrownia atomowa. Niemcy rezygnują ze swoich elektrowni atomowych, ale również z węgla w Zagłębiu Ruhry i dają tym ludziom ofertę w innych gałęziach przemysłu. Akurat Niemcy Mają więcej do zaoferowania, ponieważ dwadzieścia pięć czy nawet trzydzieści procent mają z przemysłu motoryzacyjnego, te wszystkie marki, którymi również i my jeździmy. No Niemcy na to mocno stawiają, więc mają alternatywy. My musimy je stworzyć. Polacy są bardzo innowacyjni i pomysłowi, musimy im tylko stworzyć warunki do pracy.
Dobrze, zostawmy na razie węgiel. W jaki sposób Koalicja Obywatelska chce zapewnić niezależność Trybunału Konstytucyjnego?
W sposób, spo, tak, w sposób szybki i jednoznaczny, ponieważ jednolitym aktem odnowy demokracji.
Macie taki punkt w swoim programie. To znaczy?
To jest opracowywane przez konstytucjonalistów. Te wszystkie próby obejścia prawa, czyli konstytucji, naszego najważniejszego prawa, ustawami, bardzo haniebne, bardzo haniebne, bo konstytucja jako najważniejsze prawo dla Polaków, mówiące o obowiązkach i o prawach, zostało ponadgryzane ustawami pisowskimi. I teraz my chcemy tam, gdzie to konstytucja została zmieniona, jednym aktem prawnym to wszystko uciąć i przywrócić. I jest to możliwe, jest to opracowane i czeka w gotowości.
A według pana Trybunał Konstytucyjny nie był upolityczniony w czasach rządów Platformy Obywatelskiej i Polskiego Stronnictwa Ludowego, kiedy na jego czele stał Andrzej Rzepliński?
Andrzej Rzepliński był świetnym prezesem Trybunału Konstytucyjnego i według mnie nie był tak politycznie związany, w ogóle nie był politycznie związany, tak jak jest przyjaciółka Jarosława Kaczyńskiego stojąca obecnie na czele Trybunału i jej zastępca, wiceprezes Muszyński, który swoimi tweetami, wypowiedziami no, przyniosą, przynoszą hańbę temu tak ważnemu organowi sądowniczemu.
A to nie jest tak, że ten Trybunał Konstytucyjny był upolityczniony i wtedy, i teraz?
On nie był wtedy upolityczniony. Były kontrowersje wokół kadencyjności sędziów, którym się kończyła kadencja, ale on nie był upolityczniony. A teraz, jeżeli powołuje się magister praw, mająca, mającą złe opinie w środowisku co do orzeczeń, które miała jako sędzia, a wiceprezesem jest sędzia, czy, czy nie sędzia, profesor mający związki z wywiadem i wypowiadający się bardzo negatywnie na temat mniejszości żydowskiej czy, czy innych obywateli innej orientacji, to jest to haniebne.
A co z Krajową Radą Sądowniczą?
Niestety, trzeba to zmienić.
Bo ona też według was jest upolityczniona.
No, panie redaktorze, szanowni państwo, no, byłem świadkiem na tej sali, jakie osoby były powoływa- powoływane i w jakim trybie. To nie był tryb normalny i to nie są osoby, które by były dobrze przygotowane do tej roli.
Dobrze, a dlaczego pana zdaniem e, należałoby rozdzielić funkcję ministra sprawiedliwości i prokuratora generalnego? To jest taki...
Widzę, no ja widzę uśmiech na pana twarzy i pewnie uśmiech na, na twarzy widzów, bo, bo to jest oczywiste. Jeżeli szef jednej z partii koalicyjnych ma sądzić, czy ma wysyłać prokuratorów na polityka opozycji na przykład, albo na kogo, jakiegokolwiek obywatela, to on Ma w tym interes polityczny również. Śmiem twierdzić, że ma interes polityczny. Jeżeli prokurator byłby niezależny, jak niezależne w założeniu jest funkcjonowanie trzech organów ustawodawczego, wykonawczego i sądowniczego, teraz nie, jest to przemieszane. Organ ten, który ma nas sądzić, jest powiązany z władzą wykonawczą. Jest to nienormalne. Zresztą po różnych akcjach pana Ziobry, ministra Ziobry, który już niejedną osobę obraził, czyli niejedną grupę zawodową, gdzie robił happeningi polityczne jako minister. Mówił, że ten pan już nikogo nie zabije, o lekarzach i tak dalej, i tak dalej. Ja jestem przekonany na sto dwadzieścia procent, że polityk nie powinien być prokuratorem generalnym, tylko prokurator, który jest kontrolowany przez środowisko, niezależne od polityków.
A według pana minister Zbigniew Ziobro ma zbyt duże kompetencje?
Stanowczo tak. Stanowczo za duże. Myślę, że teraz już tak urósł politycznie, że nawet stanowi pewne zagrożenie polityczne, a może inne dla Jarosława Kaczyńskiego i, i szukają metody, w jaki sposób go y, przyciąć jego pazurki, tak to powiem. Nie wiem, co będzie po wyborach. Mam nadzieję, że nie będą mieli tych dylematów, ponieważ wygra Koalicja Obywatelska i bardzo szybko rozliczy pana Ziobrę i, i, i to, co, co robił.
Dobrze, pozwolę sobie zacytować. Media publiczne nie mogą być, jak przez ostatnie cztery lata, ograniczane do funkcji propagandowych na rzecz rządzącej formacji, dlatego zapewnienie wolnych i niezależnych mediów oraz rzetelnego dziennikarstwa to jedno z najważniejszych zadań Koalicji Obywatelskiej. Czym według pana są te wolne media?
Tubą propagandową rządu i mamy na to dowody. Jutro będzie
Wolne media? Tubą propagandową rządu?
nie wolne media, tylko media publiczne. Media publiczne.
A ja pytałem o, o media, czym są wolne media? W takim bądź razie.
A czym są wolne media? Wolne media patrzą...
Bo jak rozumiem, no Telewizja Polska według pana nie jest wolnym medium.
A tak, zrozumiem, rozumiem. Mhm. Myślałem, że to dotyczyło wyłącznie publicznej. Nie, publiczna, tak jak powiedziałem, jest tubą propagandową i jutro przedstawimy na to dowody. Chociażby ten program, o którym mówimy, został niezauważony w ogóle mimo zaproszeń, a wizyta prezesa partii rządzącej dzień przed, w trakcie i dzień po była relacjonowana przez wszystkich. Wolne media to są media, które patrzą politykom na ręce. W szczególności patrzą politykom tym, którzy mają wpływ na rzeczywistość, czyli politykom partii rządzących czy koalicji rządzących. Od tego jest również opozycja. W Polsce natomiast wszystko stanęło na głowie. Media publiczne które, i, i media wolne właściwie suflują, suflują rządzącym, że wszystko jest pięknie i dobrze, to co złego to opozycja zrobiła i to co złego robi również opozycja, patrząc na ręce rządzącym.
Media mają funkcję kontrolną. Jeżeli są wolne, to mogą wymóc na politykach pewne zachowania. Jeżeli ktoś robi coś niegodnego lub uczestniczy w jakiejś aferze, jak w ostatniej na przykład aferze z kamienicami nowo powołanego prezesa N I K u, to nawet tydzień nie uchowałby się na tym stanowisku, ponieważ wezwano by go do wytłumaczenia się z tego i do honorowego rozwiązania, czyli dymisji lub media by wymogły na politykach tych, którzy go powołali, to żeby go zdymisjonować. I tak jest w wielu przypadkach. Natomiast przy tym nagromadzeniu afer politycy są bezkarni, ponieważ media tak zwane publiczne przemilczają te afery, a media wolne, te jeszcze, które zostały, nie mają takiej siły przebicia, żeby dotrzeć do y, całego społeczeństwa.
A Gazeta Wyborcza i T V N?
Są w odwrocie. One oczywiście walczą jeszcze o prawdę, przedstawiają to bez żadnych upiększeń, natomiast telewizja publiczna opłacana z naszych podatków i radio publiczne opłacane z naszych podatków nie zauważa afer, zauważa tylko pozorne sukcesy tego rządu, pozorne sukcesy, napędzając również tą bańkę propagandową.
Tylko myślę, że zdaje pan sobie sprawę, że dopóki te wolne media nie będą miały źródła finansowania spoza sfery politycznej, to będzie bardzo ciężko to, żeby one były takimi prawdziwymi wolnymi mediami.
Oczywiście.
A wydaje mi się, że w Polsce nie ma pomysłu na to, w jaki sposób finansować nie tylko media publiczne, ale ogólnie znaleźć sposób na finansowanie mediów, chociażby mediów lokalnych.
No media, dobrze wiemy, że finansują się z, z tego, że są oglądalne i że mają sponsorów biznesowych. I te duże, tak.
Te duże.
No i każdy, nawet mały, może urosnąć, jeżeli pokazuje, że robi dobrą jakość, przeprowadza ciekawe rozmowy, to myślę, że z biegiem czasu sponsorzy sami pukają do drzwi. Myślę, że to nie jest ten problem. Bardziej problemem są regulacje odgórne polityków, żeby ukrócić, żeby, jak to mówią koledzy z PiSu, repolonizować media, które mają na przykład udział kapitału zagranicznego. Jeżeli jest równy balans, taki check balance zachodni, że media kontrolują, sądy kontrolują, prokuratura niezależna kontroluje, ale u nas to wszystko się wymieszało. Media publiczne suflują władzy, prokuratora i, i sądy są upolitycznione, ponieważ PiS tam na, na wprowadzał swoich polityków. Ziobro jest naczelnym szeryfem i prokuratorem generalnym. Wszystko stanęło w Polsce na głowę. Musimy to na głowie. Musimy to postawić z powrotem na nogi i przywrócić trójpodział władzy.
Dobrze, panie pośle, to które z mediów postawiłby pan za taki wzór wolnych mediów dzisiaj w Polsce? Niezależnie, czy to są media małe, czy media duże, ale takie, które rzeczywiście wywiązują się ze swojego, ze swojej roli, czyli bycia takim kontrolerem.
Nie, nie, ale nie mogę tego zrobić, panie redaktorze, bo To by było z jednej strony mm, niewłaściwe, żebym jakieś media wyróżniał. Wskazałem panu na, na media, które wydaje mi się relacjonują to tak, jak my przedstawiamy. Czyli nie obcinają nas, nie kadrują nas, nie wycinają nas z obrazków, nie przemilczają tego, co chcemy powiedzieć. Wydaje mi się, że wielką i świetną robotę robią media lokalne, takie jak, jak tutaj, jak siedzimy, bo dotarcie do społeczności lokalnych, wpuszczanie to w internet, który jeszcze nie jest kontrolowany przez rządzących, nawet Chinom się nie udało kontrolować internetu, więc to jest chwalebne i to jest godne pochwały i również dziękuję panu za to, że pan prowadzi, niezależnie od, od barwy politycznej, rozmowy z politykami i, i w ten sposób można dotrzeć do społeczności lokalnych, więc ja nie wyróżnię, nie zrobię żadnego rankingu, ale powiem jedno, są jeszcze takie media i są jeszcze media lokalne, które spełniają tę misję, wyręczając media publiczne i telewizję polską.
Dzisiaj w sprawie pracy mediów wypowiedział się też Olgierd Geblewicz, który właśnie e, rozesłał do redakcji takie pismo, w którym właśnie poinformował, że jest rzeczywiście jakiś problem z mediami publicznymi, odnosząc się do tego, że ta konwencja Koalicji Obywatelskiej, która odbyła się w minioną sobotę, no ona nie została właściwie przez media publiczne w żaden sposób no, zauważona.
To zdradzę państwu i, i panu redaktorowi pewną y, od kuchni naszą rozmowę z radiem publicznym. Kiedy zapytaliśmy się, dlaczego oni to zrobili, dlaczego bębnią pięć jest relacji, dwie dzień wcześniej, dwie w trakcie, chociaż de facto programu dla regionu nie przedstawili. A o naszej nie zająknęli się ani słowem, mimo że rozesłaliśmy program, mamy go i chcemy o nim dyskutować. To powiedzieli, że nie dostali naszego zaproszenia mailowego. Niestety w tych czasach wszystko można udokumentować, więc mamy media, mamy maila wychodzącego, wiemy dokładnie, że musieli go otrzymać, po prostu nie przyszli, bo musieliby cokolwiek napisać, że mamy program, że mamy ofertę dla Pomorza i że większość obywateli, tak było w wyborach i europejskich, i wcześniejszych samorządowych, jest otwarta, jest tolerancyjna, jest pracowita i myśli podobnie jak my, że należy rozmawiać o dostatnim Pomorzu.
Ten program, który pan dzisiaj prezentował i który ogólnie prezentuje Koalicja Obywatelska, to jest ta odpowiedź na słowa Jarosława Kaczyńskiego, który przed kilkoma miesiącami zaapelował: pokażcie swój program.
Mieliśmy go od początku, tylko oni go nie dostrzegają, a my jeszcze dodatkowo u, u, uszczegóławiamy go o komponenty regionalne. Nie wiem, czy jakiś inny region jeszcze tak to uszczegółowił, ale nasz region, marszałek i ta tradycja tego, że samorząd wojewódzki jest dobrze prowadzony w województwie, pokazuje, że stać nas na własny jeszcze pomysł na Polskę, uzupełnienie.
I to, że jesteśmy liderem w wielu y, miejscach. Rozmawialiśmy dzisiaj krótko o, o tej energii, o kopciuchach. My jesteśmy liderem energii odnawialnej w Polsce. Duńczycy nam zazdroszczą, Niemcy nam zazdroszczą, widać to, to tutaj. I my to wszystko wpisujemy również. Mamy dobre szpitale, bardzo wiele miliardów złotych zainwestowaliśmy w szpitale, ale systemowo, żeby ludzie nie czekali, no to to już jest parlament i to jest nowy parlament i nowy rząd.
W gabinecie cieni utworzonym przez Platformę Obywatelską pełni pan funkcję wiceministra gospodarki morskiej i żeglugi śródlądowej. Jak ocenia pan działania ministra w rządzie Prawa i Sprawiedliwości Marka Gróbarczyka? Bo myślę, że one są troszeczkę inne niż, niż ministra.
Mm. Tak, tak. To prawie pytanie retoryczne, ale ja oceniam bardzo krytycznie. To jest wielka megalomania, pompowana bańka propagandowa, która pękła właściwie już, bo oni sami siebie teraz rozgrywają. Zarządca komisaryczny Polskiej Żeglugi Morskiej mówi źle o ministrze, minister o nim mówi, że jest wilkiem z małymi ząbkami, bo my go nazwaliśmy wilkiem z Pazimu, ponieważ uważamy, że, że stosuje kreatywną księgowość, żeby utrzymać się na stanowisku. Nie wiem, czy Państwo wiedzą, ale największe przedsiębiorstwo żeglugowe w Polsce, Polska Żegluga Morska, od trzech lat jest zarządzana przez jednego człowieka, bo jest zarządcą komisarycznym. Miliardowy majątek, bez żadnej kontroli. Pytamy się, jaki jest stan finansów, jaki jest stan floty, nie dostajemy żadnej odpowiedzi. Prom, Stępka, która rdzewieje, jest kompromitacją na całą Polskę. Ostatnio próbowano zrobić kolejną imprezę propagandową, lodołamacz Puma. Niezwodowany, ale ogłoszona gotowość do wodowania, która okazała się również hucpą, ponieważ spawy były poklejone taśmą. I gdyby on spłynął na wodę, by prawdopodobnie zatonął. Prędzej by go kra lodowa spotkała, niż on by kiedykolwiek krę lodową spotkał. I to jest smutne, to by było groteskowe i śmieszne, gdyby nie było prawdziwe. I taką promocję robi nam PiS na całą Polskę, bo i moja rodzina w Łomży o tym słyszała i również na południu w Tarnobrzegu, że Szczecin zamiast budować statki, jak oni twierdzą, to robi takie imprezy pokazowe, a jedyne statki, które się budują i budowały, są robione przez firmy, które tam pracują i dzierżawią i w pocie czoła pracują, a są niestety bardzo źle traktowane przez nowych zarządców stoczni, ponieważ szantażuje ich się dzierżawą, tym, że może być ona wypowiedziana, a tak naprawdę Stocznia Szczecińska jako taka nie może budować stoczni. Ona jest nazwą parku przemysłowego, w której pracuje kilkadziesiąt firm, które budują komponenty i inne rzeczy.
Czy to jest tak, że na poziomie państwowym nie da rady odbudować przemysłu stoczniowego w Szczecinie, czy właśnie powinno się to robić przy pomocy tych mniejszych firm, skupiając ich w parku przemysłowym?
Da radę. I tak, i tak. Jeżeli chodzi o mniejsze firmy, one powinny robić swoje, ponieważ budują jachty, małe jednostki specjalizacyjne i mogłyby wspólnie być wciągnięte w coś dużego, jak ten przysłowiowy, przysłowiowy właśnie już właściwie mityczny prom. Ale to wszystko trzeba robić z głową. Najpierw trzeba się zastanowić, jak to sfinansować, bo to nie jest zabawa za trzysta milionów, tylko za Trzykrotność tego, być może nawet ponad miliard. I tego najpierw udawali, że nie wiedzą, a teraz już przyznają, że wiedzą i mówią, że nie mają pieniędzy. Więc projekt, który kosztuje kilka milionów, prawdopodobnie kupią gotowy. Przez cztery lata w ogóle nawet nie rozpoczęli, nie postawili kreski, a w tym roku mieli zwodować go na wodę. Rok temu po kolei wszyscy zapowiadali, że już są cięte blachy, czyli kłamali od początku do końca i kłamią nadal niestety. Więc jeżeli my dojdziemy do, do władzy dzięki, przepraszam, dzięki wyborcom, możemy jedynie postawić na fachowców i na biznes. Dotychczas byli powoływani różni egzotyczni politycy, na przykład radna handlująca oknami przez jakiś czas zarządzała stocznią. Radny, również były radny, znalazł się w zarządzie portów morskich, ale próg wejścia do zarządu nie był zbyt wysoki, ponieważ w konkursie napisano między innymi dobra znajomość języka polskiego. No, język polski należy do jednych z trudniejszych języków na świecie, ale od zasiadającego w zarządzie portu wymagałoby się dobrego, dobrej znajomości innych języków, żeby mógł się z innymi portami kontaktować, a nie tylko ze swoimi pracownikami. Więc takich absurdów jest dużo. Trzeba powoływać fachowców, trzeba trzymać jak najdalej polityków od biznesu, trzeba dawać jedynie kierunkowe decyzje. Tak, musimy wzmocnić naszą flotę na Bałtyku, więc skąd weźmiemy prom? Zastanawiamy się, jak to sfinansować, jak zrobić to wszystko od początku do, do końca. A tutaj na początku kadencji, przy tym hura optymizmie, pokazano stępkę, która nie jest stępką tylko ze spawanymi luźno blachami nie wiadomo do czego. I po, przez cztery lata mówiono, że już, już będzie albo projekt, albo cięte blachy, a na koniec powiedziano, sorry, to wszystko było jedynie naszymi pobożnymi życzeniami. Więc to jest smutne w tym wszystkim.
Konsolidacja przemysłu stoczniowego wzorem konsolidacji polskiej chemii to byłby dobry kierunek do odbudowy przemysłu stoczniowego już nie tylko w Szczecinie, ale w całej Polsce, tak żeby Stocznia Gdańska współpracowała ze Stocznią Szczecińską.
Nie wiem, czy, czy aż tak, żeby cały przemysł skonsolidować w jednym jakimś molochu na wzór jakichś czeboli koreańskich. Ale my tutaj w Szczecinie jesteśmy w stanie zrobić taką konsolidację i te, wielu partnerów zagranicznych, o ile nie mielibyśmy, nie wiem, jakiejś fobii na punkcie Niemców czy, czy Francuzów teraz, tak jak z Karakalami, mogłoby nam na początek zlecać jakieś skomplikowane konstrukcje częściowo, a później coraz dalej moglibyśmy iść. Więc ta zapowiedź budowania nawet kadłubów okrętów podwodnych nie byłaby tak fantastyczna, gdyby do tego podejść z głową, bo teraz nie robi się nic w tym kierunku. Mieliśmy trzech partnerów, niemieckich, francuskich i szwedzkich. Później szwedzki odpadł, z, Francuz, z Francuzami się pokłóciliśmy o śmigłowce, a Niemcy nie, bo to są Niemcy. I nie mamy nic. Więc jeżeli byłby to otwarty rząd na negocjacje, na, nie wiem, leasingi, na współpracę, można by zrobić wszystko. Tylko że ten rząd jest zakompleksiony, w Europie nie ma sojuszników, przegrywa głosowania, nasi kandydaci z rządu PiSu, rekomendowani, ale nasi polscy, przegrywają stanowiska nawet w komisjach, bo są negatywnie oceniani ze względu na ich zamknięcie, na jakąś taką fobię, strach przed Europą. I to wszystko widzą teraz. Więc ja myślę, że Polacy zasługują na rząd otwarty, tolerancyjny, współpracujący z Europą, ze światem, nie polegający tylko na sojuszu transatlantyckim, gdzie Stany Zjednoczone no, traktują nas oczywiście życzliwie, ale dość instru- instrumentalnie. No, jeżeli płacimy za bazy, czemu nie? Jeżeli płacimy miliardy za samoloty, okej, dam, damy decyzję. Ale tak naprawdę my jesteśmy w Europie. Naszymi sąsiadami są Niemcy, naszymi sąsiadami jest Rosja, również Ukraina. Znajdujemy się w tym miejscu dość wrażliwym, historycznie patrząc, i musimy mieć bardzo dobre stosunki z sąsiadami przede wszystkim. Nie możemy się obrażać, musimy z nimi dyskutować. Więc jak wygląda ten dialog, wszyscy wiedzą. Czy my dyskutowaliśmy w ramach Trójkąta Weimarskiego Niemcy, Francja, Polska? Nie. Czy my prowadzimy dialog na temat spraw trudnych z Rosją? Nie, bo zafiksowaliśmy się na, znaczy PiS zafiksował się na Smoleńsku i tutaj jest koniec dyskusji. Czy z Ukrainą, tak jak Sikorski budował koalicję ze Szwedami wtedy i, i z Niemcami, jesteśmy adwokatem ich na świecie czy w Europie? Nie. Rozmawiamy z Węgrami. Jarosław Kaczyński lubi z Orbanem się spotykać, pewnie zapatrzony jest w to, jak się rządzi w Turcji. I to jest ten kierunek, który obecnie Polska obrała. Ja ubolewam, ale myślę, że Polacy pamiętają, że można inaczej. Można mieć przewodniczącego Parlamentu Europejskiego, profesora Buzka, można mieć prezydenta, to myślę powszechnie lubianego Donalda Tuska. Można mieć najważniejsze stanowiska, można negocjować największe pieniądze, ale trzeba to robić umiejętnie. Trzeba mieć przyjaciół w Europie.
Panie pośle, i na zakończenie. Gdyby mógł pan głosować w Koszalinie, zagłosowałby pan na Stanisława Gawłowskiego?
Na szczęście nie muszę mówić, ponieważ wy, nie muszę głosować i wybory polegają na tym, że każdy oddaje głos i nie musi mówić, na kogo oddał ten głos.
Nie musi pan głosować.
Ten, ten głos. Natomiast mogę powiedzieć jedno. Jesteśmy w okręgu numer czterdzieści jeden. W tym okręgu kandydatem do Senatu jest bardzo dobry kandydat profesor Grodzki, a kandydatem do Sejmu jest bardzo dobry, wiarygodny, uczciwy kandydat na pozycji numer trzy Norbert Obrycki. I do tego namawiam Państwa i również proszę o głos.
Dziękuję. Moim Państwa gościem był pan Norbert Obrycki, poseł na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej i kandydat Koalicji Obywatelskiej do Sejmu. Bardzo serdecznie dziękuję za wizytę i za rozmowę.
Dziękuję. Dziękuję Państwu.
Dziękuję.